Witajcie serdecznie na moim kanale. Za chwilę zobaczycie zestawienie najważniejszych informacji z dzisiaj, czyli z 5 lipca 2023. Jest dzisiaj środa, mamy godzinę prawie 12. No i w pierwszym bloku przede wszystkim będę mówił na temat ukraińskiej kontrofensywy. Następny blok przeniesie nas do wczorajszych wydarzeń w związku z możliwym wysadzeniem elektrowni atomowej w Energodarze, zaporoskiej elektrowni atomowej. Na szczęście oczywiście do tego nie doszło, jednak te filmy, które Wam pokażę z wczoraj, z wczorajszego wieczora, jeden po drugim, zobaczycie, jak było stopniowane napięcie, jak była stopniowana ta sytuacja. Najpierw niewinne newsy z rosyjskiego Telegrama, a potem już komunikaty prezydenta Zełenskiego. To wszystko zobaczycie w tych trzech filmach, które będą po tym podsumowaniu odnośnie kontrofensywy. Także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia całości tego odcinka. Bardzo mi pomoże, jeżeli zostawicie komentarz oraz jeżeli polubicie ten film. Także łapki w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A teraz te newsy, które Wam obiecałem wcześniej. Moi drodzy, mam dla Was same dobre wieści dotyczące ukraińskiej kontrofensywy. Witajcie ponownie. Dzisiaj jest 5 lipca, mamy środę, godzinę 11. No i zacznijmy od tego, co powiedział Oleksandr Syrski, czyli dowódca wojsk lądowych Sił Zbrojnych Ukrainy. Poinformował, że Sztab Generalny Ukrainy zapewnia, że kontrofensywa idzie zgodnie z planem, a straty rosyjskie są od 8 do 10 razy większe niż straty ukraińskie. Dodatkowo powiedział również, co jest bardzo ciekawe, że Bachmut zostanie niebawem wyzwolony. Mówię, że jest to bardzo ciekawe w kontekście następnej informacji, którą chciałem Wam przekazać. Mianowicie na Telegramie rosyjskim, więc nie jest to jeszcze zweryfikowana informacja, aczkolwiek wiemy, że na północ od Bachmutu, w szczególności w okolicy miejscowości Kliszczejiwka, dochodzi do poważnego ataku ukraińskich wojsk. Zostały tam rzucone zarówno odwody ukraińskie, jak i odwody armii rosyjskiej. Zaciekłe walki się tam toczą, no i pojawiła się właśnie informacja parę minut temu, no może godzinę temu, na temat tego, że wojska rosyjskie wycofały się z Kliszczejiwki. Jeżeli to jest prawda, no to to jest ogromny sukces armii ukraińskiej. Ta osoba, która podała tę informację, twierdzi, że nie ma żalu do tych obrońców tego miasta rosyjskich, którzy się wycofali, ponieważ napór armii ukraińskiej i ostrzał artyleryjski były tak potężne, ostrzał artyleryjski były tak silne, że po prostu musieli się wycofać.
No powiem wam szczerze, to też jest zawarte w tym wpisie i wiemy to doskonale, że jeżeli Kliszczyjówka będzie pod kontrolą Ukrainy, to Bachmut będzie pod pełną kontrolą, jeżeli chodzi o powietrze armii ukraińskiej. Będą mogli strzelać jak do kaczek do Rosjan, którzy się na terenie Bachmutu znajdują. Także w tym momencie Bachmut jest bezpośrednio zagrożony frontalnym atakiem armii ukraińskiej. No więc czekamy, moi drodzy, na to, co się wydarzy. Powiem wam szczerze, jeżeli Bachmut zostanie dość szybko wyzwolony, powiedzmy w 2, 3, 4 miesiące, no to i tak Ukraińcy bronili go 10 miesięcy, zanim Rosjanie go zdobyli, tylko przypomnę. Także kolejna kompromitacja armii rosyjskiej. Bardzo dobrze, moi kochani. No i uwaga! Kolejna informacja jest tym razem z Zaporoża. Na Zaporożu wiemy, że toczą się też krwawe walki. Też jest bardzo trudna przeprawa armii ukraińskiej ze względu na poziom zaminowania pól właśnie na Zaporożu, czy też po prostu możliwości obronne Federacji Rosyjskiej. Tam są duże siły, bardzo solidnie zbudowane linie obrony. Ukraińcy tak naprawdę jeszcze nie pomacali tej pierwszej zasadniczej linii obrony, aczkolwiek wiemy, że dzisiaj zostały wyzwolone kolejne obszary. Została wyzwolona miejscowość Pijutynę, widzicie ją teraz na mapie. No to jest kolejny znaczący sukces armii ukraińskiej. No i też dzisiaj odniósł się do całej tej kontrofensywy ukraińskiej kanclerz Niemiec Olaf Scholz. Powiedział, że wojska Ukrainy działają w sposób niezwykle organizowany, zdeterminowany i walczą z rosyjskim okupantem w taki sposób, że po prostu jest w szoku, że nie wiedział do tej pory, że na froncie może wszystko zmienić się z dnia na dzień. Są to dość tajemnicze słowa, zważywszy na to, że na pewno kanclerz Niemiec ma dużo lepszy pogląd sytuacji niż my na ten moment z informacji dostępnych w białym wywiadzie, czyli w Osincie. No, kanclerz Niemiec ma do dyspozycji swój wywiad, który doskonale wie, co się dzieje na froncie i takie słowa mogą tylko nas napawać w tym momencie optymizmem. Czekamy na rozwój wydarzeń. Miejmy nadzieję, że wczorajsze zdjęcie, które Rosjanie publikowali, że zdobyli pocisk Storm Shadow, że udało im się go strącić, jest fejkiem, że ten pocisk po prostu spadł w wyniku awarii. No ale nie wiemy tego. Rosjanie mogą dysponować tym pociskiem. Jest to też niezwykle kluczowe, ponieważ będą mogli go rozpracować, co jest bardzo nie na rękę, szczególnie Wielkiej Brytanii, no i całemu NATO. Pożyjemy, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Ja liczę na to, że ta kontrofensywa się powoli nam zacznie teraz rozpędzać w najbliższych dniach, tygodniach.
Pamiętajcie, to są powolne działania, jest to działanie, które ma na celu przede wszystkim wyniszczenie zdolności obronnych armii rosyjskiej. Pamiętajcie o tym, że teraz na Ukrainie walczy, broni się na ten moment 180 tysięcy żołnierzy rosyjskich, więc jaka to jest ogromna siła, z czym walczą Ukraińcy i jak wielka jest to operacja logistyczna, żeby to wszystko poszło zgodnie z planem. To nie jest 1, 2 czy 3 dni, to jest bardzo długofalowy proces, podczas którego musimy cierpliwie czekać, no i tylko monitorować sytuację, nie wpadając w panikę, ani też w zbyteczny oczywiście entuzjazm. Moi kochani, będę Was na bieżąco o wszystkim informował. No to teraz cofamy się do 4 lipca i do tego wieczora nieszczęsnego, kiedy wszyscy czekali w napięciu na to, co się stanie w Energodarze. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj w nocy ma dojść do ataku na zaporoską elektrownię atomową w Energodarze. Na ile poważna jest sytuacja? Witajcie ponownie, dzisiaj jest 4 lipca, mamy godzinę 18:20. No i tak jak wspominałem, dzisiaj ma dojść do właśnie ataku na zaporoską elektrownię atomową. Na szczęście ta informacja jest podawana tylko przez rosyjskie źródła, przez rosyjskie telegramy. Masowo publikują właśnie taką informację, że dzisiaj dojdzie do tego ataku, w wyniku czego zostanie skażony bardzo duży obszar. Przypomnę tylko, że według ukraińskiego kontrwywiadu do 5 lipca mieli się ewakuować wszyscy żołnierze z terytorium właśnie Energodaru. Więc to mógł być zwiastun tego, że coś się faktycznie wydarzy. Ja oczywiście poinformuję Was w pierwszej kolejności, jeżeli by doszło do jakiegokolwiek zdarzenia związanego z tą elektrownią. Miejmy nadzieję, że to tylko plotki, że tylko Rosjanie próbują nas nastraszyć i próbują przede wszystkim nastraszyć Ukraińców. Moi drodzy, sytuacja może być znacznie poważniejsza niż mi się wydawało, jeżeli chodzi o możliwość wysadzenia elektrowni atomowej w Energodarze na Zaporożu. Najpierw taką informację przekazywały tylko rosyjskie telegramy. Następnie RIA Nowosti, powołując się na Rosatom, poinformowała, że dzisiaj w nocy jest możliwe zagrożenie radiacyjne z powodu ukraińskiego sabotażu, więc Rosjanie po raz kolejny oficjalnie przez swoje oficjalne źródła straszą uderzeniem w elektrownię atomową w Energodarze i wiemy również, że już większość personelu właśnie z tamtego miasta, większość rosyjskiego personelu wojskowego została już ewakuowana. I uwaga, bo też ukraińskie służby zaczęły masowo publikować informacje z ukraińskiego Ministerstwa Zdrowia, że może wystąpić zagrożenie radiacyjne i co należy spakować ze sobą, aby się wynieść z tych skażonych terytoriów. Takie informacje pojawiają się w przestrzeni publicznej na Ukrainie, pojawiają się oficjalne komunikaty ostrzegające przed tego typu zagrożeniem. Sytuacja robi się poważna, ale ja bym nie panikował, ponieważ to wszystko cały czas może być operacja PsyOps.
Miejmy nadzieję, że jest i nic takiego się nie wydarzy. Moi drodzy, co wiemy na ten moment, jeżeli chodzi o to wielkie zagrożenie, jakim jest możliwa prowokacja Rosjan na terenie zaporoskiej elektrowni atomowej w Energodarze? No więc mamy dzisiaj 4 lipca, jest godzina 21:30, no i od rana mówiło się o tym, że może dojść dzisiaj do tego ataku. Pisały głównie o tym telegramy rosyjskie, bombiły tą informacją, ponieważ 5 lipca miał być tą właśnie datą sądu ostatecznego, czyli datą wysadzenia elektrowni atomowej w Energodarze. Ale to tylko rosyjskie telegramy, jednak żarty przestają się kończyć, kiedy już taką informację podaje rosyjski portal RIA Nowosti, przekazując komunikat Rosatomu, czyli rosyjskiej agencji atomistyki, która w swoim komunikacie twierdzi, że tej nocy może dojść właśnie do skażenia radiacyjnego z powodu oczywiście ukraińskiego sabotażu na terenie tej elektrowni, jako że Ukraińcy mają wystrzelić toczkę U, która zniszczy właśnie reaktory i doprowadzi do wielkiego skażenia. Jak wiemy, że Rosjanie tak mówią, no to oczywiście od razu możemy wyciągnąć taki wniosek, że właśnie planują coś zupełnie odwrotnego, czyli sami mogą tego dokonać. Ukraińskie Ministerstwo Zdrowia zaczęło publikować komunikaty w tej sprawie na wypadek tego, co ludzie mają zabrać, kiedy dojdzie do takiego skażenia. Są ulotki rozsyłane przez media społecznościowe, żeby Ukraińcy po prostu wiedzieli, że coś jest na rzeczy. I kochani, na terenie Mariupola i Energodaru zaczęły się pojawiać właśnie takie furgonetki z możliwością pomiarów skażenia w okolicy. No więc robi się naprawdę gorąco, będę Was na bieżąco informował.